Witajcie. Ciągle słyszę, że ten kanał powinien mieć więcej subskrypcji, bo prowadzi całkiem fajne, ciekawe treści, ale słyszę też w wielu miejscach inny komentarz, który zmotywował mnie do tego nagrania, czyli no ten kanał jest fajny, to co mówisz ma sens, ale czemu ta nazwa jest taka brzydka? Do nagrania tego filmu zdeterminował mnie głównie ten komentarz, ale były też inne. Niestety za bardzo screenów nie robiłem, choć może powinienem, gdybym wiedział, że będę coś takiego nagrywał, ale macie przykładowo na przykład taki. Pozwoliłem sobie też pod materiałem Everyday Hero o trigger warningu tak trochę humorystycznie zasugerować pytaniem, czy mój nick jest wystarczająco triggerujący, czy jest trigger warningiem w wystarczającym stopniu i doczekałem się tam z kolei takiej odpowiedzi. A to tylko trzy z naprawdę wielu, wielu bardzo drastycznych i konkretnych przykładów, które sugerują mi, że no ja bym odwiedził nawet twój kanał, ja bym cię nawet zasubskrybował, ale no tak źle mi się to kojarzy, że nawet cię nie odwiedzę, nawet nie zajrzę, nawet nie sprawdzę. Mógłbym przytoczyć dobre rady znajomych, którzy mówili mi, żebym nazwał ten kanał inaczej, ponieważ no, promuję na nim bardzo fajne treści, promuję na nim zdrowy sceptycyzm, promuję na nim pozytywny ateizm, ale no, ten nihilizm, no to nie jest dobry marketing. Pomijając całkowicie temat, że nihilizm jest kompletnie źle rozumiany w takiej popkulturze, w takim mainstreamie i kojarzony w ogóle z Fryderykiem Nietzsche, co jest kompletną porażką już zupełnie, ale to, że w edukacji szkolnej w Polsce brakuje filozofii jako przedmiotu wykładowego, no to jest zupełnie inny temat, który też będzie poruszony na tym kanale i to już w najbliższą niedzielę, lub już był poruszony i wyskakuje w karcie, o ile oglądacie to w przyszłości. Ale nie na tym temacie chciałem się skupić w tym nagraniu. Nie będę też tutaj tłumaczył, dlaczego taki, a nie inny nick, bo o tym też już nagrywałem materiał i też wam wyskakuje w karcie, jeżeli jesteście ciekawi. W tym materiale opowiem wam o tym, dlaczego to dobrze, że ten nick jest taki, a nie inny i dlaczego nie mam zamiaru go zmieniać. Nawet jeżeli inny zapewniłby mi dużo większe zasięgi, dużo mniej odrażający byłby. Tak, z takimi komentarzami też się spotkałem, że jestem kimś, kto reprezentuje ohydne, odrażające i tak dalej i tak dalej poglądy.
Choć spotkałem się i z jeszcze bardziej kreatywnymi epitetami i spotykam się z nimi praktycznie codziennie, zarówno jeżeli chodzi o komentarze tutaj pod kanałem, jak i komentarze, gdzie ktoś odpowiada na to, nawet nie na to, co napisałem w komentarzu pod innym filmem na innym kanale, ale samo to, że ja to napisałem. Tak jak zresztą widzieliście no, na pierwszym screenie, tak? Komentarz totalnie nie odnosił się do tego, co napisałem, tylko do nika. Aha, bo chcecie wiedzieć, jaka byłaby ta lepsza nazwa, która lepiej oddawałaby to, co sobą reprezentuje? Otóż byłaby to nazwa Nietzscheańskie dziecko chaosu. Dlaczego nietzscheańskie dziecko? No cóż, tutaj u Nietzschego mamy koncepcję trzech etapów tak jakby rozwoju człowieka. No i w tym momencie mamy pierwszy etap wielbłąda, czyli taki posłuszny, wykonuje polecenia i tak dalej, nie dyskutuje, idzie za dogmatem powiedzmy. Drugi etap, no to jest etap lwa, gdzie on protestuje, ale tylko ryczy na to, że jest źle i narzeka i tak dalej. No to generalnie jest chyba jeszcze nawet bardziej potępiane przez Nietzschego niż wielbłąd. No i trzeci etap, etap dziecka. Dziecko, które się wszystkim interesuje, którego nic nie dziwi, które akceptuje sytuację i chce budować swój świat od zera, tak jakby. No tak w dużym skrócie, mocno to uprościłem, w każdym razie to by była koncepcja nietzscheańskiego dziecka, natomiast chaos, no to tutaj odsyłam Was do mojego filmu na temat lodu Dukaja, gdzie mówiłem o koncepcji chaosu i kosmosu, że chaos to jest maksymalnie twórcza siła, tak? No bo jest nieuporządkowana, więc z niej może wyrosnąć absolutnie cokolwiek. Nie mówiąc już, że to ma takie trochę edgy brzmienie, takie trochę no, ezoteryczne, takie tajemnicze to jest i to marketingowo sprzedałoby się naprawdę nieźle. Ale no właśnie taka nazwa nie byłaby odpychająca, nie byłaby ohydna, nie triggerowałaby i dlatego jej nie wybiorę. Czyli w pewnym sensie robię sobie i trochę wam, no bo wy też współtworzycie tą społeczność pod górkę. Niemniej mam w tym swój taki trochę może masochistyczny, ale jednak ukryty cel. Tak jak wiele lat temu powiedział Martin Luther King, I have a dream. Marzę o świecie, w którym ta nazwa nie będzie nikogo triggerować, w którym absolutnie żadna nazwa nie będzie nikogo triggerować, w którym każdy będzie mógł wyrażać swoje poglądy i nie narażać się na to, że ktoś, kto myśli inaczej, kto ma jakieś stereotypy negatywne na twój temat, nagle będzie cię chciał publicznie zlinczować, dosłownie. Kiedy samo to, że powiedziałeś, że masz jakieś poglądy na jakiś temat, czy że ich nie masz, czy użyłeś jakiegoś określenia, które się komuś nie podoba, sprawia, że nagle jesteś dla kogoś ohydny i odrażający. Kiedy nie możesz otwarcie emanować tym, jaką masz orientację seksualną, kiedy nie możesz ubierać się jak chcesz, kiedy nie możesz, nie wiem, jeść czego chcesz, kiedy cokolwiek nie powiesz, zostanie nie tyle użyte przeciwko tobie, co użyte po to, żeby mieć pretekst, żeby dać ci w ryj.
Bo jednocześnie to, co powiesz, może jak najbardziej być użyte przeciwko tobie, ale za pomocą sensownego argumentu. Tak, aby przekonać cię do tego, że jednak no nie jest to dobre, to co powiedziałeś. Tylko nie przekonać na zasadzie, a mój dogmat mówi tak, że to, co powiedziałeś, jest złe, więc kij ci w oko i siekiera w plecy. Bo w tym świecie z moich marzeń nie ma czegoś takiego jak dogmaty. Nie istnieją ostateczne odpowiedzi i nie ma nic, czego nie można by było obalić odpowiednią siłą argumentu. Niemniej, jeżeli coś już jest uargumentowane i stoi za tym wiele autorytetów i tak dalej, no to warto jednak to uznać. Jest to świat, w którym możesz się z absolutnie każdym nie zgadzać, ale w którym masz dla niego choć tą odrobinę szacunku, żeby go wysłuchać. Bo jeśli na to jedno ciebie nie stać, to ty go nie skreślasz dlatego, że on ma inne poglądy, czy dlatego, że się z nim nie zgadzasz. Nie. Ty skreślasz go dlatego, że go nie rozumiesz. Skreślasz go dlatego, że tobie jest tak lepiej. Tobie egoistycznie lepiej jest ze sobą, kiedy się z nim nie zgadzasz i go odrzucasz. Bo to wtedy nie jest świat, w którym nam razem żyje się dobrze. To jest świat, w którym tobie żyje się dobrze. A jak reszcie to się nie podoba, mogą wypierdalać. Zupełnie tak, jak było w przypadku przemówienia Martina Luthera Kinga. Wtedy wypierdalać mogli czarnoskórzy. Zupełnie tak, jak wypierdalać miały kobiety w czasie, kiedy w początkach dwudziestego wieku nie miały praw wyborczych praktycznie nigdzie na świecie. Tak, jak wypierdalać mieli homoseksualiści w latach pięćdziesiątych, kiedy poddawano ich przymusowej chemicznej kastracji. Czy leczono psychiatrycznie. Czy w końcu, kiedy w wiekach bardziej ciemnych wypierdalać z niektórych krajów mieli wyznawcy niektórych religii, a ateistów palono na stosie. Dlatego ja się nie ukorzę, ja nie zamilknę, ja będę tu stał jak ten przysłowiowy kołek w płocie, aż zrozumiecie, że to nie jest kołek, który szpeci obrazek i który można by było usunąć, żeby ten obrazek był taki piękny, maślany, różowy i tak dalej, i tak dalej. Nie. Będę tu stał, będę tu tkwił jak ten kołek, dopóki nie zrozumiecie, że to jest część obrazka, która bynajmniej go nie szpeci, a wspaniale uzupełnia. Będę tak tkwił cierpliwie, dopóki nie obudzę się w świecie z moich marzeń, w którym dla każdego jest miejsce i nikt nie musi wypierdalać. W którym nikt nie musi się wstydzić tego, kim jest, w którym nikt nie musi udawać kogoś innego, czy dostosowywać się do jakichś konwenansów tylko dlatego, że ktoś sobie wymyślił taki dogmat. Być może to marzenie jest kompletnie nierealne, a ja jestem najbardziej naiwnym z ludzi. Choć, wiecie co? Nie jestem pierwszym z tych naiwnych, bo choćby taki Czesław Niemen był przekonany, że ludzi dobrej woli jest więcej i mocno wierzył w to, że ten świat nie zginie nigdy dzięki nim. I może właśnie nadszedł już czas, najwyższy czas, żeby nienawiść zniszczyć w sobie.
I dlatego ja stałem się dokładnie tym, kogo w Polsce nienawidzi się najbardziej. Dokładnie tym obiektem nienawiści, hejtu i odrazy, na który nasz katolicki kraj nie chce patrzeć. Woli udawać, że tacy ludzie nie istnieją. Może na moim przykładzie w końcu zauważą, że tacy ludzie to też ludzie. Jeżeli też uważasz, że to, co robię, ma sens, to pomóż mi w tej misji i udostępnij ten materiał każdemu, komu jesteś w stanie. Prześlij go znajomemu, wklej na wallu, na swoim Facebooku, tak żeby ten manifest, ten apel dotarł do jak największego grona osób. Jeżeli podpisujesz się pod tym projektem, zostaw subskrypcję na tym kanale, żeby świat wiedział, że takich jak ja jest więcej, że więcej jest tych niemenowych ludzi dobrej woli. Jeżeli pragniesz wesprzeć ten projekt, zostaw łapkę w górę i komentarz dla zasięgu, tak aby i YouTube mógł go wypromować bardziej. I w końcu, jeśli chcesz się zaangażować jeszcze bardziej, zajrzyj na mój profil na Patronite. patronite kropka pl ukośnik nihilistyczny ateista. Link znajdziesz także w opisie. Ale przede wszystkim pamiętaj, że jeżeli porzucisz nihilizm, pozostanie ci już tylko wiara, choćby w to, że możemy pokojowo koegzystować w świecie pełnym dogmatów i stereotypów.